Coroczne święto naszego miasta, Dni Szamotuł, tradycyjnie rozpoczęły się w porannych godzinach pierwszej czerwcowej soboty. Na strzelnicy w Piotrówku odbyły się otwarte zawody strzeleckie o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Szamotuły.
Życzę Państwu wspaniałej sportowej rywalizacji, zero zacięć, zero niewybuchów, niewystrzałów.
Rozgrywki te stwarzają ich uczestnikom jedyną w skali roku możliwość sprawdzenia swoich umiejętności strzeleckich z użyciem najróżniejszej broni palnej.
Jest to piąta edycja Szamotuły, miejsce dla talentów.
Some people live just for the fame. Some people live for the power. Pod papugami, nawet wtedy, gdy muzyki brak. Pod papugami, w kolorowe muszle gwiżdże wiatr.
Kilka słów podsumowania i oczywiście werdykt.
Ja chciałam powiedzieć przede wszystkim, że był bardzo wysoki poziom i y, nasze obrady wcale nie przebiegały tak prosto i łatwo. Chciałam wszystkim y, wykonawcom pogratulować serdecznie. A pierwsze miejsce i, y, i nagrodę zdobywa Karolina.
Nie spodziewałam się, myślałam, że bardziej obstawiałam, szczerze powiedziawszy, za moją grupą taneczną niż za samą sobą. Mam zamiar niedługo zabrać się za własne projekty, nie chcę śpiewać tylko i wyłącznie coverów. Mam zamiar zrobić coś swojego, wypuścić to w internet i zobaczyć, jaki będzie tego efekt.
Prezentujemy strzelnicę w punkt kontrolny Tango. Jest to nasza diorama przedstawiająca współczesnych żołnierzy brytyjskich stacjonujących w Kandaharze w dwa tysiące ósmym roku.
Co roku uczestniczymy całą rodziną, jesteśmy bardzo szczęśliwi, syn uczestniczy z przedszkola. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że taka impreza jest organizowana, prawda?
To jest bardzo ciekawe, że tu jest lato. Jestem z Portugalii, tam teraz pada deszcz. To jest szaleństwo. Tutaj tętni życiem. Ciekawie to obserwować. Dobrze się bawię i widzę, że ludzie też dobrze się bawią i są zrelaksowani. Miło to oglądać.
Pozdrawiam mieszkańców Szamotuł. Jest, to, to miejsce jest mi bardzo bliskie, ponieważ mój ukochany bębniarz Bartek Czerniachowski pochodzi właśnie z tego miejsca, mieszka tu dwadzieścia lat i tu bardzo często jestem, także serdecznie pozdrawiam.
Kalkuluję, pytam czas, nie uciekam, kiedy pada. Dziękuję.
Będę robił łososia, jak na razie go pokruszyłem, posoliłem lekko cytryną, go podlałem.
Robimy wątróbkę z fasolką, z ziemniaczkami młodymi.
Trzymajmy emocje w napięciu, proszę Państwa, ladies and gentlemen. Panie i panowie, w konkursie kulinarnym pierwsza nagroda wędruje Ja powiem dla...
do... Pana Krzysztofa Czajkowskiego.
Ile pozytywnych wibracji pan Maciej wniósł. To jest swoisty przedtakt przed rozpoczęciem części oficjalnej, mili Państwo. A jeśli mówimy o części oficjalnej, to zapraszam teraz burmistrza Szamotuł Włodzimierza Kaczmarka.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na uroczystym otwarciu Dni Szamotuł dwa tysiące czternastego roku. Szanowni goście, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Szamotuły. Spotykamy się tutaj jak co roku na początku pięknego i słonecznego czerwca, aby świętować Dni Szamotuł.
Tegoroczne obchody przypadają w bardzo wyjątkowym roku. Nie sposób nie wymienić tu kilku okoliczności, które sprawiają, że rok ten jest nadzwyczajny. Wszyscy mamy w pamięci kwietniowe wydarzenie związane z kanonizacją naszego wielkiego Polaka, świętego Jana Pawła drugiego. To on przyczynił się do tego, że doczekaliśmy się prawdziwej wolności. Dziś obchodzimy dwudziestopięciolecie pierwszych wolnych i demokratycznych wyborów w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dzięki wolnej Polsce mogliśmy stać się pełnoprawnymi członkami Unii Europejskiej, a to kolejna ważna, dziesiąta już rocznica przypadająca właśnie w tym roku. Obydwa te okresy pozwoliły nam na ogromny postęp. Przy pomocy funduszy unijnych w ostatnich kilku latach wykonaliśmy cały szereg inwestycji, dzięki którym żyje nam się godniej, lepiej i bezpieczniej. Wymienię największe, czyli stacja uzdatniania wody, oczyszczalnia ścieków, hotel Maraton, ale również place zabaw w każdej wiosce, boiska sportowe i ponad pięćdziesiąt innych projektów zrealizowanych przy wsparciu Unii Europejskiej, a dotyczących praktycznie każdej sfery życia i każdej grupy społecznej. Dzieci, młodzieży, dorosłych, ludzi starszych oraz osób niepełnosprawnych, dla których wybudowaliśmy piękne, funkcjonalne centrum. To również inwestycje dotyczące polityki prorodzinnej i wchodząca właśnie w życie karta rabatowa dla dużych rodzin. To również karta rabatowa dla naszych seniorów, która zafunkcjonuje już niebawem. Powstające w naszej gminie kilkaset nowych miejsc pracy i nowe miejsca w przedszkolach to kolejny owoc europejskiej polityki spójności. W tej kadencji pozyskaliśmy z Unii ponad trzydzieści cztery miliony. Dokładając do tego własne pieniądze, wykonaliśmy różne rzeczy za prawie siedemdziesiąt milionów złotych. Wbrew temu, co czasami słyszymy i czytamy, gmina Szamotuły ma się coraz lepiej. Mówię to z pełną odpowiedzialnością i powagą. Dowodem na to jest tegoroczny budżet przeznaczony na inwestycje, większy od poprzed-, od poprzednich o osiemdziesiąt procent. Po raz pierwszy od wielu lat na koniec tego roku przewidujemy, że w gminnym portfelu zostanie nam około dwóch milionów złotych, a nie jak to bywało w poprzednich latach, kiedy brakowało corocznie około trzech, czterech milionów. To wszystko dzięki wolnej Polsce i Unii Europejskiej. Dlatego dziękuję wszystkim, którzy przyczyniali i przyczyniają się do rozwoju naszej dużej i małej ojczyzny.
Szczególne podziękowania za realizowaną politykę spójności w Unii Europejskiej złożyłem na ręce pana prezydenta Bronisława Komorowskiego w dniu dwudziestego siódmego maja w Pałacu Prezydenckim w Warszawie. Jednocześnie przekazałem panu prezydentowi od wszystkich mieszkańców naszej gminy okolicznościową statuetkę Wieża dziesięć lat w Unii. Miało się to odbyć tu, dzisiaj, na tej scenie. Ale z uwagi na tak ważne wydarzenia rangi światowej nie udało się wpisać do kalendarza pary prezydenckiej wizyty w Szamotułach w dniu siódmego czerwca. Dużo nie brakowało, drodzy Państwo, a mielibyśmy dzisiaj naprawdę wyjątkowych gości. Skierowane przeze mnie wcześniej zaproszenie wspierał pan poseł Jakub Rutnicki. Proszę go jako oficjalnego przedstawiciela pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego o przekazanie i odczytanie listu skierowanego na moje ręce, a dedykowanego dla każdego z Państwa, czyli dla każdego mieszkańca miasta i gminy Szamotuły. Prosimy, panie pośle.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu, szanowni państwo. To wielki zaszczyt i przyjemność stać tutaj przed państwem, ponieważ <laughs> dzisiaj chciałem złożyć państwu życzenia oczywiście jako poseł Rzeczpospolitej, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, przekazać na ręce pana burmistrza najlepsze życzenia pomyślności od pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. Panie burmistrzu, serdeczne gratulacje i serdeczne pozdrowienia od pana prezydenta. Proszę bardzo. Oczywiście poproszę gospodarza, pana burmistrza, o odczytanie okolicznościowego adresu.
Bardzo dziękuję, panie pośle. To dla mnie ogromny zaszczyt i trema. Nie byłem na to przygotowany. Pozwólcie więc państwo, że skieruję do państwa słowa napisane w adresie podpisanym Bronisław Komorowski. Uczestnicy uroczystej inauguracji Dni Szamotuł. Szanowny panie burmistrzu, szanowni mieszkańcy miasta i gminy Szamotuły, szanowni państwo. W tych dniach w całej Polsce świętujemy dwudziestopięciolecie wolności. Był to czas sukcesów, których współtwórcami jesteśmy my wszyscy, obywatele Rzeczpospolitej. Nie byłoby tylu osiągnięć, począwszy od wzmo- od wzmocnienia pozycji polskiej na arenie międzynarodowej, aż po rozwój gospodarczy i głęboką modernizację tysięcy miejscowości w całym kraju, gdyby nie nasza wspólna, rzetelna praca.
To, że Polska jest dzisiaj demokratyczna, suwerenna i bezpieczna, że należy do Paktu Północnoatlantyckiego i współtworzy Unię Europejską, że jest krajem nowoczesnym, konkurencyjnym i staje się coraz lepszym miejscem do życia, wszystko to jest naszą własną zasługą, którą mamy prawo się chlubić. Ten wielki wspólny wysiłek i długa droga, którą razem przez dwadzieścia pięć lat przeszliśmy, dobrze widać na poziomie wspólnot lokalnych. To tutaj, w miastach i gminach takich jak Szamotuły, łatwo się przekonać, że my, Polacy, umiemy nie tylko o wolność walczyć, ale też z niej korzystać. A tutejsza społeczność potrafiła mądrze zagospodarować odzyskaną swobodę. Dzięki zgodnej współpracy na rzecz dobra wspólnego rozwinęli Państwo infrastrukturę techniczną swojego miasta. Powstały nowe obiekty użyteczności publicznej służące zarówno mieszkańcom, jak i gościom. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do realizacji tych ogromnie ważnych przedsięwzięć. Gratuluję Państwu dotychczasowych dokonań. Polska kolejnego ćwierćwiecza to Polska obywatelska i gotowa do działania. To Polska śmiało patrząca w przyszłość. Szamotuły mogą to czynić, dysponując wieloma atutami, które pomagają im rozwijać się i otwierać na nowe szanse i perspektywy. Życzę Państwu, uczestnikom uroczystości, władzom i wszystkim mieszkańcom wiele pomyślności w życiu osobistym, a także aby następne lata były dla miasta i gminy szczęśliwe, przynosząc ich dalszy rozwój i wzrost zamożności. Pozdrawiam, Bronisław Komorowski. Szanowni Państwo, nie pozostaje mi w tym momencie nic innego, jak ogłosić, że Dni Szamotuł dwa tysiące czternaście uważam za otwarte. Dziękuję.
Mili Państwo, ponownie na scenie osoba dobrze wszystkim znana, światowej sławy, pianista, wirtuoz, aranżer, kompozytor. Bawi się muzyką, począwszy od muzyki klasycznej, a skończywszy na boogie-woogie i muzyce filmowej, czego dowodem będzie za chwileczkę jego krótki recital. Przed Państwem ponownie Maciej Markiewicz.
Jestem rodowitym oborniczaninem, ja już tutaj grywałem jako dziecko, więc, a do Szamotuł przyjeżdżaliśmy na zakupy, bo tu był jakiś taki sklep, nie pamiętam, Pawilon się nazywał, czy jak, to było wszystko, Państwo nie pamiętacie, jesteście zbyt młodzi, ale tu przyjeżdżaliśmy, więc Szamotuły są, są mi bardzo dobrze znane. Ja chciałbym bardzo podziękować wszystkim Państwu za przybycie, władzom miasta, organizatorom za, za zaproszenie, panu dyrektorowi Michalakowi za, za, za no, no wspaniałą organizację, Państwu, że mnie zaprosiliście do udziału w waszym programie. Dziękuję bardzo.
Kochani, dla Was dzisiaj od organizatorów, a więc miasta i gminy Szamotuły oraz Szamotulskiego Ośrodka Kultury, niesamowity, kultowy zespół Kombi!
Dziecka płacz przez sen, gorzki smak łez. I ten być to da dobrze przeżyć. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie zmieni świat, każde pokolenie.
U F O. Uliczny festwial Osobliwości.
Nie mieszkam w Szamotułach, przyjechałam tutaj specjalnie, żeby to obejrzeć i jestem pod ogromnym wrażeniem. Myślę, że to jest wspaniałe odczarowanie mima takiego białego, który zawsze wykonuje te same rzeczy. Tutaj mamy zupełnie inną historię i widzę, że wszyscy się doskonale bawią.
Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być drugi dzień i myślę, że nawet zaryzykowałbym twierdzenie, że ten drugi dzień w pewnym sensie ciekawszy nawet niż pierwszy.
Bardzo pięknie jest, naprawdę. To, co dzisiaj widziałem wraz z synem, no, napawa mnie coraz większą otuchą, że z roku na rok będzie coraz lepiej. Dni Szamotuł są coraz lepsze. No, zasługa niewątpliwie Piotra Michalaka.
Zależało mi, aby stworzyć festiwal artystów ulicznych, ale taki, który ma formułę, jakiej, jakiej nie ma w Polsce, i dlatego postawiłem na żywe rzeźby, bo drugiego takiego festiwalu w Polsce nie ma. Odzew społeczny po pierwszej edycji dał nam dużo mocy. Bardzo nam zależało, aby rozwinąć w związku z tym ten festiwal. Jest więcej tych rzeźb, więcej artystów z zagranicy. Są bardzo dobrzy, najlepsi w tej dziedzinie artyści.
Turkusowa sprzedawczyni. Ta postać jest bardzo taką chyba każdemu z nas bliską postacią, bo jest ona zwykłą sprzedawczynią i tak bardzo pokochała swój sklep, że zamieniła się w turkusowy kamień, żeby pozostać tam na zawsze. Ale czasami ożywa, kiedy przychodzą jej ulubieni klienci, dzieci, starcy i młodzieńcy, i wtedy ona wchodzi z nimi w interakcję, bawi się, po czym zastyga w kamień.
Ile czasu zajmuje nauczenie się tego?
To get to know it, I don't really know, but I do
Nie wiem, ale ja uprawiam ekwilibrystykę od dwudziestu pięciu lat, a na kuli balansuję od ośmiu.
for eight years. So.
And it's, it's always the same. How it is with this ground?
I zawsze jest tak samo? Jak to jest z podłożem? Te warunki wydają się trudne. Jestem przyzwyczajona. W Belgii mamy dużo takiego bruku. Tańczy się spokojniej niż na płaskiej powierzchni, ale było okej.
Flat, but I think it's okay.
Mamy nadzieję, że dobrze bawicie się w Szamotułach.
Oh, it's lovely here.
Jest wspaniale.
People are so friendly. It's incredible.
Ludzie są bardzo przyjacielscy.
Really happy.
Niesamowicie.
Ludzie już mnie kojarzą niektórzy, że byłem kapelusznikiem, także to jest bardzo miłe. Yy, nie ukrywam, że poziom wyżej wskoczył festiwal też, yy, że ludzie już zaczęli mieć w głowie go yy, utożsamionego chyba także, że takie coś jest, że takie coś się dzieje i że właśnie tutaj. I to jest niesamowite, że po prostu dzieje się coś takiego jak rodem z bajki, że mnóstwo żywych statuł, żywych rzeźb, performerów, teatr, pineska nawet, także cudownie.
Osobliwością roku dwa tysiące czternastego został Rafał Śpiewak, Diabeł!
Personality of the Year twenty fourteen, Rafał.
Bardzo dziękuję, tym bardziej, że drugi raz zdarzyło mi się tu przyjechać. Mam nadzieję, że będę bywał częściej i kusił was i kocham was. Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego życzę.
Pa, pa.
U F O. Uliczny festwial Osobliwości.
Staram się dać ludziom muzykę, to co gdzieś tam w mojej duszy gra, entuzjazm. I to jest gdzieś tam mój pomysł na to, co, co, co robię, ale to naprawdę wynika gdzieś tam z moich jakichś takich pragnień. Próbuję dać to, czego, co chciałabym sama dostać. Bardzo, bardzo chciałabym tu wrócić, bo y, zawsze chętnie wracam do miejsc, gdzie jest dobra energia i gdzie były fajne koncerty. Bo warto takie rzeczy powtarzać, tak jak przyjaciele się spotykają, prawda, bo jest im dobrze ze sobą, to, to tak odnosiłabym się do tej sytuacji. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, wszystkich ciepło. Mam nadzieję, że, że te lato będzie upalne i da nam dużo satysfakcji.